Yy, International.
Szkoda, żeby nie ma opcji, żeby sam siebie zreportować.
<laughs>
Tutaj offensive.
Kuba by mógł korzystać z tego.
Ja myślę, że dzisiaj wygranych nie musi być.
Nie musi być, ważne, że jest content.
Nie musi być.
I fuck mamą. <laughs>
Wszystko.
<laughs>
Nie żyje. Flash.
O. No i ładnie.
Ja strzeliłem sobie w drugą stronę, nie? Ja bym go zabił.
Tak jak moje ulty czasem też tak latają, nie wiem czemu.
A Łukasz jest tym z Wiktorem, okej.
To jestem ja właśnie, melduję.
Okay. Rób tam smoczki, rób.
Zabiłeś.
No to smaczki, no.
<laughs> Dla małych dzieci X D. No patrz, zaś. Ja jestem upośledzony.
I on też jest upośledzony.
Nie no, dawaj. Ostatni teamfight, dawaj teraz.
Ostatni.
czterdzieści sekund.
Ostatni teamfight, dziesiąta minuta.
Jak ktoś się mnie zapyta, czy ja jestem pozytywny, ja kurwa nigdy nie byłem bardziej pozytywny niż dzisiaj. I dobra. Patrz, kombakujemy się, kurwa.
Dobra, wysadzi.
Normalnie, tak jak życie.
<laughs>
<laughs> dziewięć miesięcy.
Normalnie. <laughs>
No nie.
Życie się kastuje dziewięć miesięcy.
<laughs>
<laughs> Z pizdy matki.
Ej, family content. Kurde.
Tam kurwa gnoju. Flesznąłem się w miejscu. Czaisz bazę, co ja jestem?
I zabiłeś jeszcze. No to X D.
<laughs> Wziął i zabił. O kurwa.
O.
Faker, faker.
Nie, nie umrze temu. Wiemy?
Bijemy? Masz ulta?
Mam wszystko. Nie mam. pięć sekund, <laughs> kurwa, nie mam. Dobra, patrz.
No i... O to chodzi, chłopie. Pa, co zrobiłeś z chłopem? Dawaj go, napieprzaj go. No. No.
Dobra.
To by było na tyle.
No tylko Kas- tylko Kassadin rozbił. Koniec końców.
Kto?
Kassadin, Kassadin.
Przepraszam. Słuchaj.
Dobra, niech to kończą, bo już idę spać.
Dobra, ja wchodzę, ja wchodzę, ja wchodzę. Na instancie, dawaj.
Dawaj tamtego.
Ty, koniec giereczki jest.
No.
Ja myślałem, że to my ten, my im Nexus sklepiemy.